To są fakty po południu. Małgorzata Kukuła, dzień dobry. Zobaczmy najważniejsze wydarzenia dnia. Byli młodzi, chwycili za broń, bo chcieli być po prostu wolni. Dziś siedemdziesiąta ósma rocznica Powstania Warszawskiego. Uroczystości odbywają się w stolicy, ale też w innych miastach Polski. Punktualnie o godzinie siedemnastej, o godzinie W zawyją syreny, by upamiętnić ofiary powstania. A żyjący powstańcy dziś wspominają wydarzenia sprzed siedemdziesięciu ośmiu lat i mają też przesłanie dla Ukrainy walczącej. Michalina Czepita. Są kontrowersje i pytania o Marsz Narodowców w rocznicę powstania. Sąd orzekł, że nie będzie to wydarzenie cykliczne, co minister sprawiedliwości zaskarżył do Sądu Najwyższego. Ale dzisiejszy marsz ma się odbyć. Powstańcy mówią temu nie. A dyrektor Muzeum Powstania Warszawskiego dodaje, to nie jest moment na organizowanie wieców politycznych. Ewa Koziak. Węgla jak nie było, tak nie ma, ale jest za to dyskusja o dofinansowaniu do jego zakupu. Partia rządząca chce, by pomoc otrzymali wszyscy kupujący węgiel. Opozycja twierdzi jednak, że potrzebne jest dofinansowanie nie tylko do węgla, ale i do innych surowców do ogrzewania i że konieczne jest wprowadzenie kryterium dochodowego. Marta Warchoł. Jest już na pełnym morzu. Nad ranem z portu w Odessie wypłynął pierwszy od początku wojny statek z ukraińskim zbożem. Rosjanie dotąd blokowali eksport, ale w lipcu podpisali porozumienie i zgodzili się na odblokowanie portów. Nieustannie jednak atakują obiekty cywilne. W Mikołajowie są zabici i ogromne zniszczenia, a na Charków i wiele miejscowości w Donbasie wciąż spadają rosyjskie pociski. Paweł Laskosz. Rozległe pożary w Portugalii. Ogień wybuchł między innymi w gminie Mafra, trzydzieści kilometrów od Lizbony. Konieczna była ewakuacja kilkuset mieszkańców i blokada dróg. Pożar był tak rozległy, że chmura dymu była widoczna z centrum portugalskiej stolicy. A teraz w faktach po południu zobaczymy dziesiątki kolorowych balonów, które uniosły się w powietrze w stanie New Jersey w Stanach Zjednoczonych. Właśnie zakończył się tam trzydziesty dziewiąty Festiwal Balonów. To są fakty po południu w T V N dwadzieścia cztery i najważniejsze tematy dnia. W Warszawie trwają obchody upamiętniające siedemdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Kwiaty złożono między innymi na ulicy Filtrowej. To tam dowódca Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej pułkownik Antoni Chruściel-Monter wydał rozkaz rozpoczęcia walki. Na Woli, gdzie w początkowych dniach powstania wojska niemieckie wymordowały dziesiątki tysięcy cywilów, i na Mokotowie, gdzie powstańcy heroicznie bronili się do dwudziestego siódmego września. A przed pomnikiem Armii Krajowej i Polskiego Państwa Podziemnego hołd powstańcom złożyli marszałek Sejmu Elżbieta Witek i prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Podkreślali oni znaczenie tego zbrojnego zrywu dla polskiej tożsamości narodowej.
Zgodnie z konstytucją nie może być zaangażowany politycznie, zgodnie z unijnymi traktatami politycy nie mogą na niego wpływać. To szef Narodowego Banku Polskiego. W Faktach po południu teraz Adam Glapiński i pytania o jego niezależność, czy właśnie zależność od obecnej władzy. A te pytania stawia Martyna Olkowicz. Granica między Kosowem a Serbią pod szczególnym nadzorem. Strefa wokół pogranicza stała się punktem zapalnym. Protesty, blokady na drogach, a zdaniem kosowskich władz również strzały w stronę sił pokojowych. To wydarzenia ostatnich godzin, bo Serbowie mieszkający w Kosowie nie chcą się podporządkować nowym przepisom. Misja pokojowa NATO mówi o napiętej sytuacji. Interweniują dyplomaci z Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych, żeby uspokoić nerwy na Bałkanach. Przemysław Kaleta.